Chcesz zdobyć najlepsze skiny z CSGO? Sprawdź csgocases.com. Spróbuj swojego szczęścia. Otwieraj skrzynię i zgarnij wymarzone bronie. Odbierz darmowe $0.50. Refkod znajdziesz w opisie filmu. csgocases.com.
Siemanko, witam was w dzisiejszym odcinku, a dzisiaj pokażę i przedstawię wam przy okazji stronę CSGO Cases, do której znajdziecie link w opisie, a dokładnie refkod, z którym możecie odebrać sobie 50 centów na start. Za to właściwie możecie otworzyć sobie wojskową skrzynkę, z którą otwieracie jednym kliknięciem dokładnie i zobaczycie, co wam wypada. Mi wypadnie akurat skinek za dokładnie, uwaga, uwaga, i wypada nam skinek za 28 centów, czyli jesteśmy na minus, lecz z takiego skinka jesteśmy i tak na plus, bo odebraliśmy sobie za darmo i tutaj jak chcemy odebrać, to klikamy sobie wyślij i tak dalej, i tak dalej. Dobra, także przejdziemy sobie do otwierania skrzynek i otworzymy sobie skrzynię poufną. Wpłacając sobie 4 dolarki, możecie sobie odebrać właściwie taką skrzynkę. No i otwieramy sobie ją, zobaczymy, co nam wypadnie. I uwaga, wyleci nam, same fioletowe skiny są tutaj praktycznie i wypaduje nam USP, a jednak Glock Water Elemental. I za niego, czy jesteśmy na plus? Jesteśmy na plus, także wyszliśmy na plus 4,50. Możemy sobie go odebrać, ale my tego nie będziemy robić, ponieważ znajdziemy sobie może jakiegoś lepszego skina. A przypominam wam, że przy użyciu kodu Snajper0 na stronie możecie sobie odebrać 50 centów na start, plus to będziecie brać udział w konkursie a jakiegoś skina za 20 zł. Także pamiętajcie o użyciu kodu, którego znajdziecie w opisie tego filmu, tam macie refkod i go sobie możecie odebrać. A my przejdziemy sobie do otwierania kolejnej skrzynki. I następną skrzynką będzie skrzynia możliwe, że o, diamentowa, bo fajnie wygląda i otworzymy sobie 4 naraz, wydajemy na to 20 dolarów i zobaczymy, co nam wypadnie z czterech skrzynek. I uwaga, są tu kosy, także może nam wypadnie, o! I było blisko, ale niestety nie wypada nam kosa, wypada nam niestety 3 Crimson Emeraldy, a nie, w sumie to 2. A i tak jesteśmy chyba z tego na plus, prawda? Chyba tak, bo wydaliśmy na to, jesteśmy z tego na plus, także gratuluję dla mnie i dla was oczywiście też, bo to możliwe, że któryś z tych skinów poleci do was. I przejdziemy sobie do najdroższej skrzyni chyba na stronie, znaczy najdroższa skrzynia to w sumie chyba jest z kosami, ale możemy sobie też otworzyć skrzynię użytkowników. Na przykład możecie sobie wyszukać tutaj szukaj i możecie sobie wyszukać za 20, od minimum 20 do 50 i na przykład będzie tutaj 50% knife albo wypada wam grosz. Otworzymy sobie taką, zobaczymy, czy wypadnie nam kosa, czy wypadnie nam jeden grosz i wypada nam <laughs> jeden grosz, czyli niestety nie mamy szczęścia, a wydaliśmy tylko 46 dolarów, a może i aż. Przejdziemy sobie do skrzynek od CSGO Case'a, nie od skrzyni użytkowników, bo tam mamy mniejsze szanse na wygranie i tak dalej, i tak dalej. Przejdziemy sobie może do Supermana, który kosztuje 100 dolarów i wy wpłacając 100 dolarów możecie sobie odebrać właściwie takiego case'a, także Możemy sobie go otworzyć i zobaczymy, co z niego wypadnie. A wypada z niego dokładnie, zobaczymy. Przypominam o użyciu kodu Snajper0 na stronie i wypada nam niestety Glock Voyage, jakoś tak. <laughs> Niestety za 12 dolarków. I niestety jesteśmy na minusie, był to najdroższy, najtańszy drop chyba ze skrzynki. Mógł nam wypaść AWP Fade, mógł nam wypaść Butterfly, mógł nam wypaść Tiger Tooth, Talon. No niestety wypadł nam najtańszy skin. Przejdziemy sobie do skrzynek świątecznych, chociaż nie ma świąt, ale my otworzymy sobie skrzynkę świąteczną. Otworzymy sobie ją 3 razy, 18 dolarów ona nas kosztuje i zobaczymy, co wypadnie z tej skrzynki. Jest tu dużo kos, także może coś wypadnie fajnego. No i niestety wypada nam chyba najgorszy skin, bo pomarańczowy, niebieski. Wypada on za 98 centów. No niestety jesteśmy giga minus, także może nie będziemy otwierać skrzynki świątecznej. <laughs> Otworzymy sobie skrzynkę AWP, może ona nam odda. 4 razy sobie ją otworzymy, są tu mega ładne AWP. Oprócz tego są niebieskie, jakieś tutaj Dragon Lory, Gungniry czy Price'y. I wypada nam nawet dobry drop. Jeśli Exoskeleton jest w dobrym formie, to jesteśmy na gigaplusie. No niestety jest field tested, także jesteśmy na minusie, lecz możemy sobie jak zawsze to wypłacić. Przejdziemy sobie do kolejnej skrzynki i może będzie tu skrzynia jakaś z dołu. I powiem, że będzie to VIP 2. Otworzymy sobie ją 5 razy, są tu jakieś... O, tutaj są fajne skinki, bo tutaj nie będziemy jakoś bardzo na minusie. Otwierając 50 dolarków wydajemy 4 skrzynki, w sumie to 5 jednak. I wypada nam dokładnie... No, wypada nam fajny 5-7, którego możemy sobie zawsze wypłacić. 12 dolarków, także spoczko. Dobra, przejdziemy sobie do skrzynek noży, ponieważ są one za 130 dolarów, są mega ładne tutaj noże, jakieś talony, nie talony, butterfly'e. Także przejdziemy do otwierania skrzynek tutaj i zobaczymy, co wypadnie nam z tej skrzynki. I wypadną nam Shadow Dajetsy. Czy są one drogie? Kosztują one 88 dolarów, także fajna, w sumie 40 dolarów tylko na minusie, ale zawsze mogło być gorzej, bo mógł nam wypaść jakiś Nawaja, a wypada nam Boreal Forest DD Pad Dajetsy. I mamy tutaj skrzynię za 83 dolary. Tą sobie otworzymy, albo nie, a może... Zobaczymy, lecimy. Możemy wygrać 750 dolarów lub wygrać grosza. Jest to ryzykowne i jest to ostatnia skrzynia. No i my niestety przegraliśmy wszystko. 83 dolary poszły. Także pamiętajcie o wbiciu na stronie. Ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że film się spodobał. No i zapraszam was bardzo serdecznie na stronę. Link w opisie. I co? Cześć!